W północnej części placu Józefa Wybickiego w Gdańsku Wrzeszczu znajdują się dwa oryginalne pomniki, których autorem jest profesor Gdańskiej Akademii Sztuk Pięknych Sławoj Ostrowski. Pierwszy z nich to fontanna, na środku której umieszczona jest tańcząca dziewczynka. W miesiącach, kiedy może działać fontanna, strumienie wody padają na zwiewną postać trzymającą w dłoni parasolkę. Jest to niezwykle efektowne. No cóż, zdarza się, że co jakiś czas ktoś uszkadza tę parasolkę i pozostaje sama dziewczynka, zastygła w tanecznej pozie. Niedaleko obok, zaledwie kilka metrów w kierunku ulicy Pestalozziego, ustawiony jest drugi pomnik, a w zasadzie ławeczka, na której siedzi mały chłopiec, trzymający niewielki bębenek, z uniesionymi w dłoniach pałeczkami, gotowymi uderzyć w metalową membranę. To słynna już ławeczka Oskara, głównego bohatera powieści gdańskiego noblisty Güntera Grassa, zatytułowanej Blaszany bębenek. Miejsce to jest nieprzypadkowe, gdyż Günter Grass urodził się tutaj w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, niedaleko dzisiejszego placu Wybickiego, w kamienicy przy ulicy Lelewela trzynaście, o czym informuje tablica pamiątkowa umieszczona w dwutysięcznym roku na fasadzie tego domu. Ławeczka z naturalnych wymiarów postacią małego chłopca osadzona jest w apsydzie ze stalowego trejaża, czyli ażurowej kraty, na której mogą rosnąć rozmaite pnącza, stanowiącym oryginalne tło całości. Wielu turystów odwiedzających Wrzeszcz z nadzieją odnalezienia dawnych śladów chętnie przysiada do Oskara, by w tej scenerii zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Z ubolewaniem trzeba dodać, że i w tym wypadku, podobnie jak z parasolką tańczącej dziewczynki, od czasu ustawienia Oskarowej ławeczki wielokrotnie niszczone były trzymane w ręku chłopca pałeczki. A zatem jeśli zdarzy się, że odwiedzimy to miejsce, a obie rzeźby będą niekompletne, no cóż, wypada jedynie uruchomić wyobraźnię, aby ocenić, jak wyglądały wówczas, gdy opuszczały pracownię Sławoja Ostrowskiego.
Za to niezmiennie można podziwiać aranżację samego otoczenia obu pomników, którego projekt wykonał architekt Grzegorz Sulikowski. To dzięki temu osiągnięty został ostateczny efekt plenerowy, nadający jednolity, a przy tym spójny z charakterem miejsca nastrój dla tego skweru. Świadczy o tym między innymi i to, że niezależnie od wieku chętnie odwiedzają ten zaułek nie tylko mieszkańcy Wrzeszcza, ale i innych dzielnic Gdańska. Interesującym jest także i to, że w początkowych planach zagospodarowania Placu Wybickiego było postawienie w tym miejscu pomnika Güntera Grassa. Chodziło w tym wypadku o artystyczne podkreślenie i upamiętnienie faktu otrzymania przezeń w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym pokojowej Nagrody Nobla w dziedzinie literatury, a także i tego, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku jest on także honorowym obywatelem miasta Gdańska. Ostatecznie do realizacji pomnika gdańskiego noblisty nie doszło, gdyż nie wyraził on na to zgody.